Po najnowszym odcinku Twoje pięć minut nagonka podobna do tej, przez którą aktualnie przechodzi Probierz, spadła również na Friza i wujka Łukiego. Doszło do tego przez sytuację, gdy Kuba Jurek, czyli jeden z uczestników, spóźnił się na nagrywki, bo jak twierdzi miał poważne problemy żołądkowe.
Niedopuszczalne, więc Kuba odpada z programu. Dziękujemy pięknie, ale nie możemy sobie pozwolić na takie po prostu odpierdalanie, no.
Taka decyzja wznieciła naprawdę spore poruszenie wśród komentujących. Pod wpisem Karola pojawił się komentarz Sylwestra Wardęgi, który jak to ma w zwyczaju doszukał się w tym wszystkim drugiego dna. Zwracając uwagę, że dosłownie takim samym wpisem Karol tłumaczył się dwa lata temu przy okazji poprzedniej edycji programu. Co według Sylwka ma być oczywistym bejtem, a wyrzucony zawodnik zostanie ostatecznie przywrócony, analogicznie jak to było w sytuacji z Koskiem sprzed dwóch lat. Jestem pod wrażeniem. Wyrzucenie gościa, bo spóźnił się z powodu choroby. Jest to ruch tak kiepski P R-owo, że początkujący TikToker by zrozumiał, by tak nie robić. Współpracujecie z dużymi markami, a takie zagranie mogłoby skutkować nawet artykułami w mediach. FRIZ wyrzucił pracownika, bo był chory. Bait jest tak olbrzymi, że aż świeci mruga, ale ludzie i tak się nabierają. Dodatkowo, by im strzelić w twarz na otrzeźwienie, wrzucasz bliźniaczy wpis, gdy była podobna zagrywka w poprzedniej edycji Twoje pięć minut z Kostkiem. A część waszej widowni dalej spięta i nie rozumie. Zagranie fajne, generujące ruch i komentarze, ale niestety pokazujące, że dzieciaki w sieci nie myślą logicznie i się nie uczą. Można stosować na nich te same przynęty co roku, a i tak je chwytają. Chłop wróci niebawem do programu i podobnie jak rok temu ludzie będą w totalnym szoku. Pytanie tylko, czy wymyśliliście to na spontanie i chłop zamiast do domu pojechał do lekarza, czy może dogadaliście to z nim wcześniej i nawet jelitówka była wymyślona. Z racji, że FRIZ od lat pracuje w tej branży, to też dobrze zna, jak działają mechanizmy napędzające ruch pod odcinkami, dlatego też nie zdziwię się, gdy teoria Wardęgi okaże się trafna. A więcej konkretnych informacji o tym oraz o wielu innych newsach dowiesz się z naszego najnowszego odcinka, który już pojawił się na naszym kanale.